Witajcie kochani w kolejnym filmiku z recenzją książki, a właściwie książek. Postanowiłam, że będą to recenzje zawsze przynajmniej dwóch książek, które przeczytałam w danym tygodniu. I w tym tygodniu są to dwie pozycje świąteczne, które wydawały mi się, że będą to takie słodko-świąteczne historie rodzin szczęśliwych, mile spędzających święta, wiecie, pierniczki, ozdabianie choinek i tak dalej. Ale te dwie pozycje, które przeczytałam, bardzo mnie zaskoczyły i były naprawdę tak emocjonujące, że musicie koniecznie obejrzeć ten filmik i chociaż jedno z nich przeczytać, bo naprawdę są warte tego, żebyście je poznali i się skusili, a może komuś kupili też na prezent. Ja jestem zachwycona, ale nie będę już Wam zdradzać. Zapraszam Was do dalszego oglądania, a już za chwilę opowiem Wam o tych fajnych książkach, także zapraszam do oglądania. Zacznę w kolejności takiej, jak przeczytałam, także pierwsza z nich jest to Brakujący obrazek Anny Ziobro. Po okładce wywnioskowałam, że będzie to naprawdę fajna, świąteczna, zimowa opowieść, ale po tym jak przeczytałam, możecie sobie tutaj zatrzymać i przeczytać opis. Po tym co przeczytałam, jestem w ogromnym szoku i naprawdę nie spodziewałam się po tej książce tylu emocji, ale nie będę od tyłu zaczynać recenzować, zacznę od samego początku. W historii poznajemy Olę, jej siostrę Natalię oraz jej rodziców. Na pozór jest to bardzo udana rodzina, szczęśliwa. Wszyscy są zadowoleni i nic nie wskazuje na to, że coś tam może się dziać źle. Gdy wejdziemy do środka i poznamy rodzinę, jak ona funkcjonuje w domu na co dzień, możemy naprawdę być w szoku. Okazuje się, że ich ojciec znęca się nad rodziną. Swoje córki notorycznie bije, a nad żoną znęca się bardzo emocjonalnie. Sam uważa, że nie robi nic złego i tak powinno się wychowywać dzieci, ponieważ jeżeli on je teraz skrzywdzi, to już nikt inny tego w przyszłości nie zrobi i będą na to odporne. Także no, historia straszna. Pomimo tych już drastycznego początku, jaki poznajemy, po jakimś czasie okazuje się, że starsza córka Ola jest w ciąży ze swoim chłopakiem. Gdy tylko ojciec się dowiaduje o tej sytuacji, od razu bez namysłu, oczywiście najpierw bijąc ją, wyrzuca ją z domu, kompletnie nie przejmując się, czy ma gdzie się podziać, tym bardziej, że jest zima, jest śnieg, jest zimno i czy po prostu będzie miała gdzie się zatrzymać.
Dziewczyna jest bardzo załamana tą sytuacją, nie potrafi sobie poradzić, ale pod swój dach przyjmuje ją jej właściwie przyszły teść, który jest człowiekiem bardzo skrytym w sobie, ale jakoś tam postarają się jej pomóc. Niestety, po urodzeniu kobieta kompletnie nie ma wsparcia w swoich bliskich. Jej mąż właściwie, jak tylko urodziło się dziecko, ewakuował się, wyjechał, zostawił ją w tej sytuacji i po prostu została sama ze sobą. Bardzo się źle czuła, ponieważ przytłaczała jej ta sytuacja rodzinna i po prostu to, że w młodym wieku stała się matką i nie do końca umiała się w tym odnaleźć. Tym bardziej, że nie miała wsparcia w tej sytuacji od swojej matki, która mogłaby jej pomóc, mogłaby jakąś radę dać, czy pokazać, jak wychować dziecko <laughs> w takie malutkie dziecko, gdy Ola sama jest jeszcze właściwie dzieckiem i nie do końca się na tym zna, a wszyscy wymagają od niej, że po prostu powinna mieć intuicję i powinna wiedzieć, jak się tym maleństwem zająć. W wieku 34 lat, gdy już jej się wydaje, że wszystko jej się udało poukładać, nadal wychowuje samotnie swoją buntowniczą córkę, która sprawia jej nieraz naprawdę ogromną przykrość, pojawia się znienacka i Mai ojciec, który przyjeżdża z zagranicy i myśli, że będą mogli nadal stworzyć rodzinę i nie widzi nic w tym złego, ponieważ dla niego on wrócił, oni powinni się cieszyć i niestety bardzo mocno tu namiesza, pragnie Maję zabrać do siebie, co jest bardzo dużym wstrząsem dla naszej Oli. Wszystko zaczyna się znowu burzyć, komplikować. Nasza bohaterka cały czas myśli o swojej młodszej siostrze, którą zostawiła w domu rodzinnym, gdy musiała go natychmiast opuścić. Cały czas zastanawia się, co się dzieje z Natalią, jak sobie ułożyła życie po tym koszmarze z dzieciństwa, czy ma rodzinę i jak jej się losy potoczyły. Nagle postanawia, że chciałaby ją odnaleźć, cały czas o niej myśli i niespodziewanie przez całkowity przypadek trafia na ślad swojej siostry Natalii i jest naprawdę pod ogromnym wrażeniem, że tak blisko były siebie, a nigdy się nie spotkały. Kobiety planują spotkać się w dzień Wigilii i obydwie mają dość dużo wątpliwości, bo nie wiedzą, jak sobie poradzą w tej nowej sytuacji, czy ich relacja nadal będzie taka sama jak kiedyś w młodszych latach, ale każda z nich ma do siebie jakiś żal, szczególnie Natalia ma żal do Oli, że gdy ojciec ją wyrzucił z domu, to ona nie poczekała na młodszą siostrę i nie zabrała jej ze sobą, tylko zostawiła ją w domu rodzinnym, gdzie panowała ciągła przemoc, nie potrafiła tego jej wybaczyć. Postanowiły, że spotkają się w Wigilię, ponieważ jest to taki dzień, gdzie nikt nie powinien być sam, powinny się rodziny jednoczyć, ale niestety kobieta nie dociera na tą Wigilię i zdarza się bardzo tragiczny wypadek. I w tym momencie zostawię Was z tą historią, bo już nie mogę więcej Wam opowiedzieć, chociaż bardzo bym chciała, a wiem, że niektórzy z Was chcieliby, żebym całą historię opowiedziała, ale nie, kochani. To ma być motywacja do sięgnięcia po książkę, bo dla mnie jest rewelacyjna. Ona ma, powiem Wam, że 320 stron, ale czyta się ją naprawdę w ekspresowym tempie, bo człowiek chce wiedzieć, co się wydarzy dalej i jest tak emocjonująca i troszkę jest smutna, ale nie taka, że Was przygnębia, chociaż dla mnie była naprawdę, że nie potrafiłam przewidzieć tej sytuacji, co się w danym momencie stanie, jak się losy potoczą naszych bohaterów. Także jestem bardzo, bardzo pozytywnie nastawiona i jestem pod wrażeniem. Nigdy nie czytałam żadnej książki tej pisarki Anny Ziobro. Jest to moje pierwsze spotkanie i powiem Wam, że nie ostatnie. Wiem, że jeszcze pisarka ma inne książki i bardzo chętnie po nie sięgnę. Jestem ciekawa, czy są tak znakomite jak ta książka, także naprawdę, jeżeli byście chcieli przeczytać coś zimowego, ale nie takie słodkiego i bardziej <laughs> ciasteczkowego, to jak najbardziej ta historia Wam przypadnie do gustu. No może kogoś będziecie chcieli sprezentować, bo też zrobię takie może podsumowanie do świątecznych książek, także jak najbardziej Wam ją polecam. A teraz czas na kolejną książkę, którą udało mi się przeczytać. I jest to książka Aleksandry Rak, Gwiazdeczka, z piękną okładką, też bardzo tajemniczą. Pokażę Wam tył, możecie sobie zatrzymać i przeczytać, ocenić sami, czy Was ona zainteresuje. A ja już Wam opowiadam, co się w tej historii wydarzyło. Asia coraz bardziej ma poczucie, że jej małżeństwo się kompletnie rozlatuje, a jej mąż ciągle jest ze wszystkiego niezadowolony. Cokolwiek by kobieta nie zrobiła, im bardziej by się starała, to i tak mu nie dogodzi. Dodatkowo ma spore wyrzuty sumienia, że musiała oddać swoją matkę do ośrodka, ponieważ nie radziła sobie z sytuacją i nie potrafiła zapewnić jej pewnego bezpieczeństwa, ponieważ choroba Alzheimera była bardzo nieprzewidywalna i po prostu nie była w stanie jej upilnować przez 24 godziny na dobę.
Cały czas ma do siebie wyrzuty, że po prostu nie podołała tej sytuacji i musiała poprosić innych o pomoc i nie mogła zostawić swojej mamy w domu rodzinnym. Kobieta zostaje z tymi problemami dosłownie sama. Jej przyjaciółka w międzyczasie zostaje brutalnie pobita, Asia próbuje jej pomóc, a ona ma do niej jakieś pretensje i ciągły żal, nie potrafią znaleźć wspólnego języka i się coraz bardziej od siebie oddalają, dlatego żadna z kobiet nie ma kompletnie u nikogo wsparcia i troszkę się gubią. Nagle otrzymuje list z więzienia z informacją, że jej ojciec wychodzi na wolność po naprawdę kilkudziesięciu latach i kompletnie Asia nie wie, co ma zrobić w tej sytuacji. Jedni jej odradzają, a nawet doradzają, żeby nie pomagała mu, ponieważ jest złym człowiekiem i nie warto się fatygować i może ją też skrzywdzić, nie wiadomo, jakim jest teraz w tej chwili człowiekiem. Dziewczyna ma duże wątpliwości i nie do końca wie, co powinna zrobić, ale ostatecznie postanawia, że pojedzie po swojego ojca, chociaż ma wątpliwości i nie wie, jakim jest teraz człowiekiem, czy znajdą wspólny język, ale postanawia dać mu szansę oraz dowiedzieć się, dlaczego tak naprawdę jej ojciec wylądował w więzieniu i jaki był tego powód. Gdy ta sytuacja się wydarzyła, ona była małą dziewczynką, więc nie zagłębiała się nigdy w ten temat, ale również nikt jej nie informował, bo nie chcieli jej martwić. Kobieta zostaje z tymi problemami dosłownie sama. Jej przyjaciółka w międzyczasie zostaje brutalnie pobita, Asia próbuje jej pomóc, a ona ma do niej jakieś pretensje i ciągły żal, nie potrafią znaleźć wspólnego języka i się coraz bardziej od siebie oddalają, dlatego żadna z kobiet nie ma kompletnie u nikogo wsparcia i troszkę się gubią. Gdy chwilami wydaje się, że historia już małymi kroczkami zaczyna się układać, to niestety Asia otrzymuje telefon ze szpitala, że jej mąż miał bardzo poważny wypadek, co po prostu znowu ją zrujnowało i tak świat jej się zatrzymał. Podczas badań lekarze odkrywają, że Sebastian choruje na bardzo poważną chorobę, czego wcześniej nikt nie wiedział. I dziewczyna musi zająć się firmą męża, podołać kolejnym wyzwaniom. Prosi o pomoc swojego ojca, bo po prostu ona się na tej branży nie zna, co jej mężowi kompletnie się nie podoba, nie chce przyjąć pomocy od swojej żony, a tym bardziej od więźnia, który siedział w więzieniu tyle lat i nie ma do niego zbyt dobrego stosunku i uważa, że nie jest on odpowiednią osobą, żeby jemu pomagać. W końcu on jest głową rodziny i to on powinien się wszystkim zająć, także no niestety znowu tworzą się różne konflikty w tej rodzinie.
Kobieta jest bardzo przemęczona, zmęczona, już ma coraz mniej energii i cały czas ma jakieś zawroty głowy, także... Ale zaczyna je też bagatelizować, nie zwraca na nie uwagi pod wpływem tych wszystkich wydarzeń, które się zdarzają i po prostu nie ma czasu zadbać o swoje zdrowie. Jak myślicie, czy Asi uda się zjednoczyć tą całą swoją rodzinę, której każdy członek rodziny ma jakieś swoje doświadczenia, które jakby go zamykają w sobie i nie potrafią się otworzyć? Mama w ośrodku, tata z więzienia, Sebastian, który leży w szpitalu i jest ciężko chory, przyjaciółka, która ma bardzo ciężkie życie, została pobita brutalnie i no niestety, ale ich przyjaźń się bardzo, bardzo oddaliła. Jak myślicie, czy uda im się w te święta usiąść razem do stołu i spędzić ten czas razem? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Ja jeszcze Wam powiem, że ta książka jest też bardzo emocjonalna, ale taka bardziej dająca nadzieję czytelnikowi, że może jednak się uda, ale gdy jak tak człowiek myśli, to później się okazuje, że znowu coś się wydarzyło. Także to by było na tyle na temat tej książki. Powiem Wam, że w tym tygodniu naprawdę trafiłam na takie perełki, że warto je przeczytać. Nie spodziewałam się takich emocjonujących lektur świątecznych. Bardzo mnie to miło zaskoczyło. Także jeszcze raz Wam pokazuję, jak one się prezentują. Napiszcie w komentarzu, która z nich bardziej Wam przypada do gustu i którą byście chcieli w pierwszej kolejności przeczytać. Oraz napiszcie, co teraz czytacie. Mam nadzieję, że czytacie coś ciekawego, także napiszcie, może ja coś akurat podpatrzę i chętnie również sięgnę po daną książkę. I to by było na tyle na dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!